Dziś jest piątek, dwudziestego pierwszego grudnia dwa tysiące osiemnastego roku. W kościołach dzisiaj czytamy w liturgii tekst, który nazywamy nawiedzeniem. Nawiedzeniem świętej Elżbiety. Ewangelia świętego Łukasza, pierwszy rozdział, wersety trzydzieści dziewięć czterdzieści pięć. Maryja, służebnica pańska, posłuszna, idzie do swojej krewnej Elżbiety, która też oczekuje syna, która też doświadcza, że obietnice wypełniają się, że modlitwy zostały wysłuchane. Za pośrednictwem Maryi Bóg nawiedza swój lud. Elżbieta jest symbolem tego ludu. Ona oczekuje, ona, kobieta niepłodna, bez przyszłości, doświadcza tego, że Bóg pamięta, że Bóg jest wierny i zostaje napełniona Duchem Świętym. Bóg nas nawiedza. Adwent, Boże Narodzenie, do którego się szykujemy, to czas, w którym Bóg chce nas nawiedzić. Bóg wychodzi nam na spotkanie. Bóg, jak Maryję, Elżbietę, każdego z nas, chce napełnić Duchem Świętym. To jest coś bardzo pięknego, ważnego, ale trzeba ciągle oczekiwać. Trzeba tęsknić, trzeba patrzeć daleko i umieć dostrzec przez wiarę Boga, który przychodzi mi na spotkanie, który przychodzi ze swoją mocą, który wypełnia moje najskrytsze pragnienia serca, nowego życia. Amen.